Dramat w Chełmie. Dziewięciolatka w szkole zadławiła się cukierkiem. Mimo szybkiej reanimacji dziecka nie udało się uratować. Prokuratura wszczęła śledztwo, które ma wyjaśnić, skąd niepełnosprawne dziecko, które przyjmowało wyłącznie płynne pokarmy, wzięło cukierka. Monika Zalewska.
Niepełnosprawna dziewięciolatka była uczennicą tej niepublicznej szkoły specjalnej w Chełmie. Wczoraj w trakcie zajęć wzięła do buzi cukierek.
Zaczęła się gwałtownie dławić. Tutaj z pomocą ruszył personel szkoły.
Natychmiast wezwano karetkę. Ratownicy w szkole byli po 5 minutach.
Zespół ratownictwa na miejscu zastał nieprzytomną dziewczynkę oraz opiekunkę, która była w trakcie wykonywania podstawowych czynności ratunkowych.
Dziewczynka była reanimowana całą drogę do szpitala. Niestety nie udało się ocalić jej życia.
Nasze myśli i modlitwy w tym trudnym czasie kierujemy do rodziny i bliskich dziewczynki. To niewyobrażalny ból dla wszystkich, którzy mieli okazję ją znać.
Napisała w oświadczeniu dyrektor niepublicznej placówki.
Niewątpliwie zdarzyła się tragedia, natomiast my musimy wyjaśnić, czy ktoś nie dopuścił się jakiegoś zaniedbania.
Z naszych ustaleń wynika, że dziewięciolatka przyjmowała tylko płynne pokarmy. Śledczy sprawdzą, skąd dziewczynka miała cukierek.
W przedszkolach w Stanach Zjednoczonych nigdy się nie podaje dzieciom winogron całych, tylko najpierw trzeba je przekroić.
Dyrektor kliniki Budzik wspomina pięciolatka, który zadławił się w przedszkolu winogronem. Dziecko było w śpiączce. Tu w klinice udało się je wybudzić po kilku miesiącach. Ewa Błaszczyk założyła klinikę Budzik 13 lat temu, po tym, gdy w śpiączkę zapadła jej córka.
Ola miała 6 latek, w związku z tym już tam leżała witamina C, którą trzeba było, była przeziębiona, którą połknęła i właśnie zakrztusiła się.
I próbowała popić tabletkę.
Wtedy taki płyn, który do otwartej buzi zaciągnięty trafia, to właśnie jest mechanizm jak przy utopieniu.
Nie podawaj winogrono i orzechów w całości.
Ratownicy apelują do rodziców i opiekunów.
Dopasowują się do wielkości dróg oddechowych i mogą je całkowicie zamknąć.
I uczą, jak udzielić pomocy.
Te uderzenia sprawiają, że dochodzi do drgań.
Kiedy to nie pomoże, trzeba wykonać tak zwany chwyt Heimlicha.
Układamy naszą dłoń w pięść z kciukiem, wsadzając właśnie w ten wyrostek mieczykowaty, w ten dołeczek.
I wykonujemy 5 uciśnięć.
Ta pomoc świadka, pierwszego świadka zdarzenia jest najistotniejsza. Jest w stanie udrożnić drogi oddechowe. Jeżeli my przyjeżdżamy po powiedzmy 5 minutach, no to już często jest osoba nieprzytomna.
Kuratorium Oświaty skontroluje chełmską placówkę. Monika Zalewska. Wydarzenia.